W oczekiwaniu na Jacka ja sobie porzucam za szczupakiem. Będzie Jacek, to się będziemy myśleć, co dalej. No tu drobnicy jest. Woda tak czysta. Jest drobnica, pewnie jest i okoń. Też sprawdzimy. Pierwszego okonka złowiłem sobie. Taki, nie, i takie to już ładne jest. Już coś się dzieje. Tu się zielsko kończy chyba gdzieś. No dziś bez echa także. Jest okonek, to znaczy, że Jacek rusza. Zaraz pewnie będzie. Wyjąłem jednego, wypuściłem i koniec. Nie tak to miało być. Kto wie, czy już nie... Ale ten to... Ale ładnie bije. Jak ładnie bije. Ale on to wciągnął. Jezu, jaki ładny jestem. Co to jest? No bardzo ładny okoń. Ja cię podbiorę, chociaż nie umiem, ale cię podbiorę. Stówki do 28. Wiem, że zaraz pewnie Jacek przyjedzie i trzeba będzie cię zwijać się, ale z tego miejsca, ale zawsze tu można wrócić, panie. Hawramy. Ładnie zassał. Było puknięcie, było pusto i potem pociągnąłem, już siedział. No i znowu zassany jest, ten mniejszy, ale zassany. Jest pan Jacek, już się szykuje.
Dzień dobry.
Także w komplecie. Wróciliśmy do czegoś, co w tym roku nie było, czyli wieczorowe.
Na szybko.
Na szybko, 2-3 godziny wieczorowego. Pierwszy raz chyba mamy taką akcję. No, tak się pozmieniało. Na głowę jadę i łowimy. Jest pan Jacek, będą okonie. Dobra, uciekaj. Jest pan Jacek. Jedziemy dalej. Teraz je wszystkie przyprowadziłeś pod łódkę i...
No właśnie, teraz nie ma jak łapie.
Ach, to nie wiem, czy to jest zielsko, bo... O, Perkos se złowił już rybkę. Tam widzę skaczą rybka na tym naszym drugim miejscu.
No, przydzwonił. Też wypuszczasz, widzisz. Z nadzielska. Za mały na więzienie. Założyłem odwrotnie. I też brały. To teraz jak założę prawidłowo,
To dopiero będą.
to się dopiero zacznie. Z ziela ciągnie. Dobrze, otworzył sektor.
Patrz.
Ale to w zielsko poszło, czy...
Nie wiem, ale urwało mi. Albo zjadło. Ciężko powiedzieć.
No ciężko powiedzieć, bo ale tak szło. No to jak w zielsko rzucasz, to masz szczupaka, no. Nie nauczony jeszcze. Tyle razy. One zasysają, zobacz, tak.
Co?
Mały nawet nie puknął, tylko zassał na powrocie. To taki malutki. Do akwarium za duży. Dla przyjemności za mały. I to takie. Jakby coś i ktoś leżał na klaksonie.
I się alarm włączył.
Nie, to klakson jakby ktoś coś i leży na klaksonie głową. Nie są jakoś bardzo agresywne, bo woblera popatrzą, odprowadzą, czyli pod
Nie chcą, bo woblera nie chcą puknąć. No, to zła.
A to widzisz, to złapie, to tak, do tego nie musi za mocno startować.
No.
I to też nie jest jakieś mocne uderzenie, tylko wciągnie. O i takie, o ten już chyba więzienie może.
Chyba, już postoimy.
Nie, tu jest, wiesz, no wszędzie jest rybka, wszędzie jest potencjał w tym miejscu, tak.
No, to jest potencjał. Jedzie coś tu? Może do tego boom.
No mówię ci, że do tego boom co było. Mogło być.
No bo to tu jedzie, to już nie jest główna droga chyba.
Nie.
Chyba jedzie tu.
Mówię ci, że ktoś przyłożył w drzewo. Dużym, dużym prawdopodobieństwem. I położył się na tak zwanym klaksonie. Nie wiem, czy strasznie jedzie, ale... No tu jedzie, tu.
Ja jadę, na pewno.
Tu jadą tam, gdzie mówiliśmy. O, Made in China, zobacz.
Działała.
Od razu zapodała okonia. Jeszcze zanim szły trochę. Nie takie rozmiary chodziło, ale już puk był.
O, bomby.
Jeszcze. Zobacz. O, ten staje się być agresywny. Ach, spadł. Następny poprawił.
Znowu drugi.
Widzisz, trochę fali tylko. Znowu spadł. Trzech razy sztuka nie będzie. Dobra, jak mi zmasakrował tą Made in China. Ale Made in China dwa rzuty i dwie ryby.
I dwie ryby.
Trzy nawet.
Trzy puki.
<laughs>
Dwa żółty, trzy puki. Kurde, też nie.
Żeby się do tych większych przebić, to by było dobrze. A tu to mówię, takie jak ciągnę, to zawsze mówię. To jedyne większe, co może być, to szczupak. Ty patrz, patrz jaka cwana.
No, żeby próbowała.
Już będzie tu tak. Zobacz, nie boi się nic. Znaczy trochę się boi, za blisko jeszcze jest za blisko ten nas.
No.
No, odwagi, odwagi, kobito. Chociaż może to i samiec, teraz to cholera wie. Może się identyfikuje jako rekin i ma zaimki pływaj. No, odpłyniej trochę, odpłyniej trochę. W to to zaraz szczupak uderzy zamiast w moją gumę.
O.
Jeszcze jedno. Jeju, co tu się dzieje? Jak on nęci.
Mhm.
Chciał być trafiony.
No.
W poszukiwaniu wieczorowego okonia.
Ale go nic nie chce.
Nie chcą, nie chcą, nie podoba im się coś. Wieczorowo nie chcę płacić.
W ogóle. Siadło całkiem.
No. I to nawet te małe zaczęły się tam, bo tak coś tam pukały te małe, a tu widzisz, jeden przez przypadek.
No. Zobacz, tam się przyklejały to.
Właśnie pytanie, czy one się poprzyklejały, czy pochowały, czy po prostu na razie coś jest takiego, że to nie jest ich czas.
Czy po prostu nie jedzą.
Tego nie będziemy wiedzieć. No to jak ty jeszcze masz branie, to nie będziesz chciał kończyć, a to już kończymy pomału. Trochę wieczorowo słabo, no ale mamy przed sobą jutro ranek, więc jesteśmy dobrej myśli. Ale ładnie, klimatycznie, fajnie. Dzisiaj było bardzo spokojnie. No złów coś jeszcze na koniec do kamery, chociaż od pół godziny to nie mieliśmy ryby, nie? Nawet siadło kompletnie, to tak jakby im ktoś prąd wyłączył.
Siadło zupełnie.
No ale może tak ma być, nie wiemy o tym. Do zobaczenia jutro. Patrzcie, jaka woda, to jest kryształ woda. Latarki na głowie. Ciemno, ale my się już przyzwyczajamy do warunków nad torsją. Ale tu ładnie jest, pięknie jest. To jest pan Jacek.
I dwie gwiazdy.
No i
Nie, nie, trzy.
No dobrze, że lampka jest, bo jest ciemno. Nie umiemy wstać później i później przyjechać. No nie umiemy. Nie umiemy. Nie wiadomo po co, ale jesteśmy. Znaczy po co wiemy, tylko nie wiadomo dlaczego tak wcześnie. Przyzwyczajamy się. Przyzwyczajamy się do warunków, które będą nam za miesiąc panowały. Miejmy nadzieję, że w równie atrakcyjnej pogodzie. W nocy pełnia, flauta, słońce.
To jest teoretycznie najgorsze warunki.
Muszą być, to jest czas wielkiej ryby. Wielu wielkich ryb. Tego dnia nie zapomnimy nigdy. Ty, ale tak gadane ja wczoraj pod wieczór nie miałem. To ja jestem jednak poranny narrator.
No.
To w nocy w Szwecji to będę milczek. I słusznie, bo w nocy się nie rozmawia, w nocy się łowi sandacze. A muszę wszystkich widzów rozczarować, ale ja nie mam pytań dla Jacka dzisiaj. Najbardziej rozczarowany czuje się Jacek. <clears throat> Więc tematem dzisiaj przewodnim, pytanie, które ci jedno zadam, może potem drugie. Słyszałeś, że chcą zakazu wędkarstwa w Polsce? Takie piękna fundacja, stowarzyszenie piękne.
Słyszałem.
Co ty na to?
Różnych debili jest dużo, także nie trzeba przejmować. Byle nie mieli poparcia gdzieś we władzach.
To wiesz to.
Wtedy jedna durna ustawa ci wprowadzą coś i...
Wydaje mi się, że nie, że to jest chyba na razie przynajmniej, bo to wiesz, no, czas może pokazywać różne rzeczy, nie? Ale teraz wydaje mi się, że nie jest niemożliwe, tym bardziej, że wędkarstwo w Polsce staje się bardzo popularne wśród młodych ludzi.
No.
Rodzice często widzą, że jest to jakieś rozwiązanie, że te dzieciaki faktycznie chcą czas spędzać nad wodą i widać tych młodych ludzi nad wodą bardzo.
A, widać, widać.
To zresztą to w sklepie widzisz najlepiej, nie?
No.
Jaki jest przyrost. Natomiast no tak wygląda obecnie świat, że polaryzacja ludzi, stawianie trudnych tematów nie jest po to, żeby je rozwiązywać, tylko po to, żeby się wybić gdzieś tam i zaistnieć.
No.
Czyli jakaś tam śmieszna stowarzyszenie nie bardzo wie, co ma zrobić, to sobie, wiesz, zrobi taki punkt. O, nie strzelajmy do zwierząt, nie łówmy ryb, zakażmy wędkarstwa i już wiedzą, że będzie wokół tego dym
A się wybiją.
i się wybiją. Dokładnie, też to tak traktuję. Jacek, muszę powiedzieć, że świta, a szczupak nieaktywny.
No właśnie. Nie ma.
Coś my znowu
12 bym cię brałem.
O, żeby brały w ogóle. Źle znowu wytypowaliśmy miejscówkę. Paradoksalnie myślę, że takie akcje dla naszego środowiska wędkarskiego typu zakazać wędkarstwa w Polsce mogą przynieść jedną podstawową dobrą zmianę. Że się w końcu zjednoczą. Karpiarze, spinningiści, trollingowcy, live'y, nie live'y, latarki, bez latarki, echosondy, dziadki, młodzi i tak dalej. No jest wspólny wróg wtedy. Przeciwko czemu? Jak się Polacy się inaczej, wiesz.
To może wyjść na dobre. Wspólny wróg, z nim walczyć, a nie między sobą.
No.
Jakiś pomysł na przynęcie? Co tam masz?
To ogonek założyłem w ogóle.
No właśnie tak myślałem, że wczoraj ci się spisał. Może potrzebują... O, widziałeś?
Puk, no.
Potrzebują jakiegoś ruchu typu. Czy ja mam się podbierakować? Nie.
Nie, nie, nie. No ale chociaż chciał.
Strzelił. Coś go widzisz, podrajcowało. Muszą być podrajcowane. Tu są, leżą. Pierwszy jest. Bombaj dalej. Rób szum, żeby szczupaki przyszły.
No. Powtarzalności nie ma niestety.
No jak tam jeden tylko był.
No.
Ty też powtarzalność. No, Jacek ucieka. Będzie czekał na wiadomości, żeby wrócić.
Oby było do czego wracać.
Dokładnie.
Ale jak na razie to się nie bardzo zanosi.
Nie no, poranek ci powiem.
Tragedia.
Mamy sierpień, a to był najgorszy poranek chyba ze wszystkich, na których byliśmy.
No. Tragedia. Nawet zimą było lepiej.
No i ta flauta, nie?
No.
Patrzcie tam.
Słońce.
Słońce, flauta i tak jak będzie cały dzień, tak to nawet jakby zaczął brać, to nie wiem, czy człowiek wytrzyma.
No.
No ale wtedy będzie miał motywację. A tak to już myśli o czymś zupełnie innym. No ale zobaczymy, ja sobie jeszcze chwilę popływam. Chociaż żeby kości wygrzać. A może, a nuż, a wiadomo, a kto, a co, a no, a jak. Jacka odwozimy tam. No i miejmy nadzieję, że za chwilę go będziemy zabierać z powrotem. I będziemy mieli pełną siatę ryb. Musisz wrócić, żeby je skrobać. Taki żarcik sytuacji. Do zobaczenia się z Jackiem. Panie Jacek, pierwszy rzut bez Jacka i mam branie. No to tak nie można. Ja wiem, że to nie jest może bydle, ale mamy punkty. Tylko Jacka odstawiliśmy. No ja nie chciałem nic mówić, panie Jacek, no. No ale słońce to mnie zabije dzisiaj.
Czy jest drobnica, czy jej nie ma. Efekt ten sam. To po prostu nieaktywny jest ten okoń. O, proszę. Nieaktywne, ale przyleciały, zwerbowały mi o gumkę i poszły sobie. Na. Ładniej. Ładniej przyłożył. No jest drugi wymiarowy. Może ja powinienem zacząć was przechowywać. Zobaczymy. Zazwyczaj to wiatr przeszkadza. Teraz go brakuje. Może by się poprawiło. Jakiś konus od czasu do czasu uderzy. Już wystaje z dłoni, już agresywność jakaś jest. Jakby to się była powtarzalność utrzymało, można byłoby się pobawić. Można by powiedzieć że wtedy, że coś się poprawiło, ale są raz na jakiś czas strzał i to wszystko. Zapisy to są takie, tu wszędzie jest ryba. Wszędzie. Po prostu jest sierpień, nowy wylęg perkozów. Młode wyprowadza. Ja nie wiem. Warunki tutaj mają, podejrzewam, takie, że nic tylko się rozmnażać i karmić. I to już jest druga samica, która wyprowadza młode. Te są jeszcze już troszkę większe. Tam po tamtej stronie to w ogóle były już dorosłe, a za tamtym cyplem to były bardzo małe. Najpierw odgryzło, a teraz uderzyło. I nawet trochę powalczyło. Chyba cię przechowam. Kogoś tu przyprowadziłeś. Relaks na wodzie. Nawet biorą, tylko że małe. Także nie ma co pokazywać. Tu trochę wiaterku, wiatr się troszeczkę zmienił oczywiście. Jakieś chmurki przychodzą, takie coś. Wcale nie jest nawet tak gorąco. Idzie wytrzymać. Nie przeszkodziło, ale to małe wszystko. To są te niszczyciele gumek. No. Niewiele się nagrywało rybów. Jest Jacek tam. Gdzie tam pan Jacek jest? O, jest tam gdzieś.
Dobry.
Jedziemy zobaczyć jeszcze popołudniowego, czy coś dołowimy i ile wytrzymamy. Trochę zaczęło wiać, więc jest przyjemniej, ale o tym, czy wytrzymamy, decydują brania rybów tak zwanych. A my rybnego nie znamy, więc nie wiemy, co nam mówią. Boję się, że mówią nam niestety Jak to ładnie powiedzieć, żeby nie powiedzieć. Pokazują nam środkowy palec. Jacek on lub pan Karuzel. Pan Jacek się za podbierak brać w pierwszym rzucie?
Nie, nie, podbierak może nie, ale jest już fajny, patrz.
W pierwszym rzucie? No jest fajny, fajny. No widzisz, o takie to trzeba rozkładać tą siatę, rozłóż. No to żeś się zemścił.
No.
Ty pojechałeś, ja w pierwszym rzucie miałem rybę, jak tylko odjechałeś. No widzisz, przyjechałeś w pierwszym rzucie, też masz rybę.
Przyjechałem, to też mam zaraz pierwszy rzut.
Ja mam w drugim.
Widzisz? Coś się dzieje.
No też punktowy. Pójdź tego swojego bydlaka. Szkoda, że jedyny.
No.
A nie, tam coś wrzucone. Dobrze, poszedł sobie, ja się wiążę. Ale przydzwonił. Tylko poprawione to takie, że... Ale pierwsze przydzwonienie było dużo lepsze. Na pewno był większy.
No.
Żeby one z 10 cm większe były. Czy ja tak dużo chcę?
No, jeszcze 4 stopnie
O Jezu, szybko doszła do...
przy powierzchni.
3 stopnie zrobiła, wiesz, się szybsze niż rano.
No.
Piękne jesteście, tylko nie ten rozmiar, no. Kolorowe, takie ładne. Strasznie żarłocznie się zrobiły. Oj, pan Jacek.
Też ma.
A nie wiadomo. I to jakiś taki bym powiedział, że nawet
Wymiar. Tata tego wszystkiego, albo jakiś opiekun tego przedszkola.
może przyszły większe. Już mnie zaczyna mulić. O, a tam coś wisi.
Mhm. Obudził cię.
Mhm. Przytnę, bo może. Jacek, warto było stanąć, bo to dzisiaj mój największy. Nie, tak po prostu walczy.
No, ładny kolorowiasty.
Kolorowiasty. Ale wcale nie jest powiedziałem, że nie jest mój największy. Na zakończenie wziął mi okoń do domu. Czy to jezioro nie jest przeokonionione?
Tylko gdzie rodzice, ja się pytam? Gdzie są rodzice? Zostawili tak bez opieki.
No.
To jest jakiś opiekun, żeby był z nim.
Stwierdzili, nie, oni nie są w jurysdykcji Unii Europejskiej. To jest samopas.
No. A tam na dole są fotki właśnie.
Aha, to jednak coś pomieszane.
Te co stoją do góry dupą.
Tam nawet chyba ukleje też widzę chyba.
No, tam na dole są foteczki.
Tam ukleje też płyną.
No, tak, perełkę jakieś no.
Mhm. Płynęły ukleje, tak. Chyba że to małe bolenie, panie Jacek. To nie odróżnisz. Nie no, to myślałem, że to tylko są okonie, a tu jak widzisz, że jest jakiś.
Duży są zasianie.
Nie no, tego jest.
Co to tu jest?
Ale przydusiło, przydusiło maleństwo takie. Gonię, gonię, gonię. Ucz je, ucz je. To zmuszeni jesteśmy, panie Jacek, nakręcić koniec.
Przykry koniec.
Koniec może nie przykry, tylko dzień przykry. Bo z każdym końcem rośnie nadzieja, że następnym razem będzie lepiej.
Będzie dobry początek.
Dokładnie. Nie ma za bardzo co dodawać. Dziwne, że przy tak czystej wodzie, przejrzystości nie widzieliśmy żadnego wyjścia szczupaka. Trochę rzucałem. Żadnego uderzenia szczupaka nie było. Martwa ryba, martwa. Okoń też półmartwy, bo tam się coś udało, ale to nie było to, co miało być. Czyli jest niedosyt. My się żegnamy. Niedługo powinniśmy być znowu. I żyjemy już pomału Szwecją. Bo równo za miesiąc, jak wszystko dobrze pójdzie, będziemy łowić na szwedzkiej wodzie. I nie zawahałem się powiedzieć łowić na szwedzkiej wodzie, a nie pływać.
A nie spływać.
Chyba że pogoda. Odpukać. Dobrze, w niemalowane, gdzieś tu znajdę. Do zobaczenia się ze wszystkimi. Na razie.